Hej, hej, z tej strony Agnieszka Gaczkowska, a Ty słuchasz podcastu Oplotki. W tej audycji zaproszę Cię do nadchodzącej konferencji Handmade Business Summit 2024. Najbliższa edycja już we wrześniu. Teraz jest czerwiec, kiedy nagrywam tą zapowiedź, ponieważ już pierwsze ważne informacje na temat konferencji ujrzały światło dzienne. A my wybieramy się na pracowite wakacje. Będziemy w pocie czoła pracować nad konferencją, więc tutaj chcę zostawić Cię z tym, co już mogę Ci o niej powiedzieć. Nurkujemy. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, oczywiście zapraszam Cię do poprzednich odcinków. W tej audycji opowiadam o biznesie w oparciu o rękodzieło. Opowiadam o tym z wielu aspektów. Z jednej strony rękodzielniczego hobby i wylogowania z tempa codzienności, ale z drugiej strony też odsłaniam kurtynkę zaplecza tego rękodzielniczego biznesu i dziś będzie właśnie troszeczkę bardziej z tej drugiej strony. Biznes rękodzielniczy, czyli taki, który opieramy o wszystko, co uwielbiamy robić, często jako hobby. Konferencja Handmade Business Summit to takie online'owe wydarzenie, które już od 3 lat łączy środowisko rękodzielników, którzy traktują handmade jako hobby, z tymi, którzy traktują handmade jako biznes. Dlatego ta nazwa Handmade Business Summit. Dwie poprzednie edycje pokazały nam, że bardzo wiele rękodzielniczych tematów właśnie z obszaru hobby i obszaru biznesu znalazły się pod jednym dachem, a konferencja cieszyła się świetnym zainteresowaniem. Idziemy więc za ciosem i kontynuujemy w tym roku. Co będzie innego? Co będzie takiego samego? <laughs> Na pewno olbrzymia wartość. Ta tradycja pozostaje z nami. Jako że będzie to trzecia już edycja pierwszej w Polsce online'owej konferencji dla branży handmade, nie chcemy zaniżać poprzeczki. W tym roku jednak postawimy bardzo mocno na to, co będzie działo się na żywo. Cała konferencja odbędzie się w dniach 9-13 września, więc już możesz zaklepać w kalendarzu na 2024 te kilka dni, na które warto zarezerwować sobie trochę wolnego czasu, aby być z nami na żywo. Szczegółowy harmonogram oczywiście będziemy publikować tutaj w wakacje, jeszcze troszkę doszlifowujemy, zmieniamy, przesuwamy, żeby rzeczywiście skondensować maksimum wartości w minimalnej porcji Twojego poświęconego temu wydarzeniu czasu. Natomiast mamy dla Ciebie świetną niespodziankę. W ramach bonusu dla wszystkich osób, które kupują bilet na wrześniową konferencję, zapewniamy materiały z dwóch poprzednich wydarzeń. Tak, dobrze słyszysz. Konferencje z zeszłego roku 2023 i 2 lat wcześniej 2022 napakowane merytoryczną wartością, które aktualnie sprzedawałyśmy w cenie 450 zł, <laughs> będzie można wyrwać Sumarycznie jedną i drugą, kupując bilet na tegoroczną konferencję w szalonej przedsprzedażowej cenie 200 zł. Teraz, kiedy nagrywam, już bilety i możliwość zakupu uruchomiona, już pierwsze osoby z biletami w kieszeni na pokładzie. Natomiast ja oczywiście zachęcam Cię, żeby zaglądać do linków, które tutaj znajdziesz w opisie, złapać swój bilet w takiej promocyjnej cenie. Natomiast ja opowiem Ci o wszystkich bonusach, ponieważ jest ich tak dużo, że warto po prostu mieć świadomość, dlaczego warto kupować swoje miejsce na konferencji wcześniej. Sama konferencja odbędzie się we wrześniu, ale w tym roku wyszłyśmy z założenia, że skoro dwie poprzednie były tak obfite w wartość, często prelekcji, które właściwie w żaden sposób się nie zdezaktualizowały, celowo projektowałyśmy tę konferencję jedną i drugą w taki sposób, aby treści były jak najbardziej uniwersalne, ponadczasowe. Stwierdziłyśmy, że tymi treściami chcemy się z Tobą podzielić. Jeżeli z jakichś powodów nie było Cię na poprzednich konferencjach albo dopiero teraz dowiadujesz się o naszym istnieniu, to tym bardziej warto. Będziemy udostępniać wszystkie nagrania poprzednich dwóch konferencji jako taki smakowity bonus do konsumowania w ramach przygotowania się do tegorocznej edycji. A o czym było w 2023? Dzień pierwszy to były techniki handmade, czyli inspirujące bogactwo słowami twórców. Zaprosiłyśmy Was na opowieść faceta w świecie rękodzieła, tak na przekór zaczęłyśmy od Błażeja, który opowiadał o technice string artu. Było o wypalaniu w drewnie, czyli prelekcja Marianny Kijowskiej. Była sztuka resetu, czyli przebranżowienie się <laughs> trochę w online w rytmie slow i uniwersalna sztuka resetu przy mindfulnessowym rysowaniu. Było o świecowej pasji, czyli o Sislight Magdy i Marty Maruniewicz. Haft ręczny, reinnowacja, czyli to, jak Joanna Torgazda reinterpretuje haft, aby robić upcycling ubrań. No i oczywiście Frozen Keys, czyli Radka wraz ze swoją biznesową partnerką, które dzieliły się doświadczeniem prowadzenia marki w partnerstwie dwóch przyjaciółek. Następnego dnia w 2023 opowiadałyśmy o biznesie handmade, no bo gdzieś trzeba zacząć. Była prelekcja Karoliny Kizińskiej, Oferta sercem Twojego biznesu. Jak zamienić czasochłonne hobby na markę, która zarabia, skupiając się na stworzeniu świetnej oferty. Było o działalności nierejestrowej od Justyny Bronieckiej. Tu muszę dodać, że Justyna i ja nagrywamy dla Was aktualizację, ponieważ działalność nierejestrowa jest tak dynamicznie rozwijającą się formą prawno-księgową, że po prostu ten materiał jednak wymagał pewnej aktualizacji i to dla Was szykujemy. Teraz, kiedy nagrywam ten podcast dosłownie na dniach, jesteśmy w trakcie nagrania, więc to też taki bonus, który dla Was planujemy.
Kolejną prelekcją była ta od Oli Gościniak, czyli jak zrobić samodzielnie stronę www, bo jednak jest to taki nasz mały dom, jeżeli zaczynamy ze swoim biznesem handmade. Później było o wyklikiwaniu swojego miejsca w sieci z perspektywy Sylwii Stein. Sylwia wspiera nas tutaj oplotkowo również w WordPressowym zapleczu, więc myślę, że kto oglądał nasze strony internetowe wie, że wygląda to całkiem przyzwoicie, więc zachęcam tym bardziej, żeby posłuchać prelekcji Sylwii. W poszukiwaniu straconego czasu, czyli jak żyć bez social mediów od Kasi Wilk. Bardzo fajna prelekcja, która pokazuje, że jeżeli nie chcemy być w social mediach, to wcale nie musimy, możemy prowadzić biznes w zupełnie inny sposób. No i od artysty do designera, czyli inspirująca historia Haliny Rosy, aktualnie mieszkającej w Szwecji, o międzynarodowym eksporcie polskiego rękodzieła. Dzień trzeci w 2023 to była strategia, <laughs> która w naszej interpretacji strategia to nie wszystko, czyli jak zadbać o nastawienie. Mówiliśmy tutaj o mindsetie przedsiębiorcy, czyli dlaczego biznes nie lubi samotności, od Małgosi Klonowskiej. Było o poczuciu wartości, czyli skąd się tak naprawdę bierze nasz sukces. Świetna prelekcja Iwony Madej, która była jedną z najczęściej wspominanych w naszych ankietach, która podobała się najbardziej. Było o budowaniu wewnętrznej równowagi na co dzień. Świetny, praktyczny warsztat od Magdy Kosak. Nie da się go odzobaczyć. Narzędzia, które zobaczysz podczas tego warsztatu, zostaną z Tobą na długo. Human Design i jak może wspomóc w biznesie handmade? Kamila Miłkowska podzieliła się tym, jak wspomaga przedsiębiorców w poznawaniu siebie przy pomocy tego potężnego narzędzia. No i oczywiście od Mawy Targosz, <laughs> jak z odwagą sprzedawać światu rękodzieło leżąc pod kocem, czyli o mocy odpoczywania, aby nabierać klarowności w naszym rękodzielniczym biznesie. Czwarty dzień to był dzień poświęcony biznesowi już na poważnie. Ja bardzo serdecznie zapraszam do tego, aby nie bać się online, wykorzystać ich moc i dołączyły do <laughs> wtóru naszego chóru świetne prelegentki. Biznes online to nie tylko kursy, o tym opowiadała Grażyna Pawtel-Lorente. Później mówiliśmy o tym, jak opisywać produkty w sklepie, żeby pisać o nich w postach w taki sposób, aby ludzie się w nich zakochiwali i kupowali jak szaleni. O tym mówiła Małgorzata Szoka. Jak zwiększać pewność siebie w sprzedaży i sprawiać, by klienci wracali, polecali nas dalej. O tym mówiła Jola Ambrożewicz. Bardzo fajna prezentacja, która też cieszyła się świetnymi opiniami w naszych ankietach. Jak e-book może pomóc w rozwijaniu swojej marki rękodzielniczej od Elizy Anny Galon. No i oczywiście o tym, aby nie chować się za rękodziełem, zwłaszcza w kontekście wizerunkowych sesji fotograficznych. Aga Werecha, o której zresztą jeszcze za chwilę wspomnę w kontekście konferencji z 2022, zaszczyciła nas swoją obecnością również w 2023.
I tu mówiła troszeczkę bardziej o sesjach wizerunkowych niż produktowych. Świetny materiał, też cieszył się świetnymi opiniami w naszych ankietach. Zresztą mam wrażenie, że wszystkie wymienialiście w ankietach. Ja pełna dumy patrzę na to, co działo się w programie. Ostatni dzień konferencji z 2023 roku obfitował w nagrania dla troszeczkę bardziej zaawansowanych przedsiębiorców. Jak rozwijać biznes handmade, by rósł i nie przygniatał. Co ta branża ma dla Ciebie, nawet jeżeli nie masz swojego biznesu rękodzielniczego. Tutaj nastawialiśmy się na skalowanie, ale również na współpracę z branżą handmade. Growth hacking strategicznie i z wdziękiem to tytuł prelekcji Marty Krasnodębskiej, która otworzyła pierwszy dzień. Dużo opowiadałam o wykorzystaniu AI w Twoim biznesie, niekoniecznie handmade'owym, i zachęcam Cię do obejrzenia tej prelekcji, bo choć była nagrywana ponad rok temu, bardzo wiele konceptów jest aktualnych do dzisiaj. Starałam się celowo nagrywać ją tak, aby była dosyć uniwersalna w kontekście podejścia do wykorzystania sztucznej inteligencji w naszych biznesach. Natomiast można też zobaczyć, jak szybko te narzędzia ewoluują na przestrzeni jednego zaledwie roku. Bardzo wiele z tych narzędzi bardzo mocno się już zmieniło. Później 4 mity na temat delegowania, czyli jak skutecznie skończyć z rolą Zosi Samosi i stać się prawdziwą bizneswoman. Świetna prelekcja od Anny Papiernik, specjalistki od Asany, która pokazywała, że delegowanie tak naprawdę może uratować nam skórę i pozwolić w naszej pracy skupić się na tym, co tak naprawdę zarabia. Świetna prelekcja Magdy Kowalskiej. Bardzo się cieszę, że Magda znalazła dla nas czas, ponieważ zarządzanie albo właściwie współtworzenie ponad 20-osobowego zespołu hurtowni <laughs> dodatków pasmanteryjnych u Stefana to świetna opowieść o wartości doświadczenia i misji. Od małej pasmanterii na werandzie <laughs> po wieloformatowy biznes rodzinny. Warto posłuchać prelekcji Magdy, bo cała masa złotych perełek. Na koniec opowiadałam jeszcze o afiliacji do spółki z Agą Zalewską. Aga opowiedziała o tym, o czym pamiętać w kontekście takiej legalności afiliacji, jak to robić na legalu. Aga ogarniała nam zaplecze naszego regulaminu programu afiliacyjnego. Ja natomiast zrobiłam taki wstęp, co to jest, jak możesz na tym zarabiać. Nawet jeżeli Twoje rękodzieło to tylko Twoje hobby, a nie biznes, możesz z powodzeniem zarabiać na promowaniu produktów innych firm, choćby takich jak nasza oplotkowa. Uff, dużo, prawda? Tych prelekcji była masa. 2023 to był ogromny, ogromny wysiłek całego naszego zespołu, aby nagrać, przygotować materiały z naszymi prelegentami w taki sposób, aby nagromadzić niesamowitą obfitość uniwersalnych treści, które długo jeszcze będą pracowały dla wszystkich naszych uczestników, znajomych, osób, które związane są z naszą marką. Dokładnie tak samo było w 2022 roku. Nasze prelekcje cieszyły się wielkim powodzeniem i to chyba one dały nam taką wielką chęć do tego, aby z Wami pracować nad kolejną edycją konferencji. Możemy się zastanawiać nad tym, <laughs> czy coś byłoby inaczej w 2023, gdyby nie tak świetny odzew pierwszej konferencji z 2022 roku. Nie mnie to oceniać, zachęcam Cię, abyś zrobiła to lub zrobił samodzielnie. Ja opowiem Ci tylko, jakie tematy poruszaliśmy podczas pierwszej konferencji. Te, o których mówiłam przed chwilą, to była konferencja 2023, a teraz konferencja z 2022. Wtedy były 3 bloki tematyczne, znowu 5 dni, ale podzieliłyśmy to na 3 bloki tematyczne. Biz Owners, czyli inspirujące biznesy, Know-how Import, czyli takie importowanie biznesowego ABC i Akademia Rękodzielnika, czyli jakie biznesowe wsparcie mamy dla naszych twórców. W pierwszym panelu, tym Biz Owners, czyli takie inspirujące biznesy, pokazałyśmy przykłady biznesów, a właściwie modeli biznesowych z branży rękodzieła, przedsiębiorczyń, które już od lat funkcjonują na rynku. I to nie tylko rękodzielniczych. Rozpoczęła naszą czołówkę Aga Zdunek, czyli legalne warsztaty świec i mydeł jako misja ekologiczna. Świetna prelekcja, aktualna do dziś. Warto do Agi zaglądać, bo nawet kilka lat po nagraniu tej <laughs> prelekcji jej przekaz jest ciągle aktualny. Martyna Brzozowska opowiadała o biznesu w oparciu o produkty handmade. Skala ma znaczenie. Zwłaszcza, że kiedy podglądamy aktualne działania Martyny, mamy wrażenie, że wtedy opowiadała o planach, które właśnie dane jest nam obserwować w fazie realizacji. Ewa Gęga opowiadała o online jako o narzędziu do promocji i rozwoju biznesu. Z przyjemnością podglądamy sutaszowe cuda w internecie, więc jak najbardziej ciągle aktualna prelekcja. Kasia Rutkowiak opowiada o zmianie i dlaczego tak się jej boimy. Dlaczego warto się odważyć? Kasia opowiadała wtedy o swojej aktualnej zmianie. Mam wrażenie, że kiedy teraz zaglądamy do niej do sieci, ciągle jest w zmianie. Człowiek zmiana, więc osoba, od której możemy świetnie uczyć się tego, jak sobie z nią radzić. Oczywiście w naszym panelu Know-how Import, czyli biznesowe ABC, było bardzo wiele prelekcji, które cieszyły się tym największym zainteresowaniem. Celowo zapraszałam tam gościnie, które opowiadały o narzędziach, które nie zawsze kojarzą nam się z biznesem rękodzielniczym. Ola Żurawska mówiła o warsztatach rękodzieła w kontekście stowarzyszeń i fundacji. Ola wtedy była chora niestety na COVID, więc ja po prostu czytałam jej materiał. Może nie był pierwszych lotów, ale jednak perełki treści związanej ze stowarzyszeniami i fundacjami bardzo Was zainteresowały, więc warto było to umieścić w programie.
Danuta Rollinger-Bednarska opowiadała o tym, jak posadzić rękodzieło na kanapie TVN. Dzieliła się wskazówkami dotyczącymi PR-owej strategii dla marek handmade'owych. Aga Werecha, o której już Ci wspominałam, mówiła o fotografii produktowej w branży handmade. Ilona Przytacznik opowiadała o aspektach prawnych w działalności rękodzielniczej. Ja opowiadałam o handmade'zie online, czyli o tym, że nie tylko kursy są w tym online, mamy różne, bardzo podobne działalności, które możemy przenieść do internetu. I oczywiście opierałam to o przykłady oplotkowe, aby mówić jak najbardziej praktyką, a nie tylko teorią. Bardzo podobne jakby w intencji, w duchu do prelekcji z następnego roku, tej, o której Ci wspominałam, u Grażyny Pawtel-Lorendy. Mówiła też o wypaleniu, a raczej niewypaleniu się w biznesie handmade Maria Nowak-Szabat. Bardzo spodobały się Wam metafory, których używała, które przemówiły bardziej do serca niż rozumu i które ochoczo zabierałyście jako uczestniczki i dzieliłyście się nimi w ankiecie podsumowującej tą konferencję. Wiem, że to była jedna z prelekcji, która najbardziej utkwiła Wam właśnie dzięki tym namacalnym metaforom dotyczących takiego mindsetu, niewypalenia się w biznesie. Były jeszcze dwie prelekcje związane z mindsetem, czyli Ania Kupisz, która była bardzo, bardzo praktyczna o wycenie rękodzieła, dlaczego jest ona taka ważna. Bardzo świeża perspektywa, zwłaszcza w kontekście VAT-u, nie VAT-u. Taka bardzo, bardzo przy ziemi. Natomiast z drugiej strony Kasia Krasucka i znaczenie mindsetu w biznesie, czyli bardzo, bardzo taka miękka, bardzo mocno mindsetowa, taka wewnętrzna praca związana z wyceną, z biznesem, czyli dwie właściwie takie skrajności i to zestawienie bardzo Wam się podobało. Też widziałyśmy to po ankietach, że kontekst wyceny, finansów właśnie przez taki pryzmat mindsetu, od bardzo takich praktycznych wskazówek po bardzo miękkie, takie mentalne wskazówki do pracy wewnętrznej bardzo się Wam spodobał. Na deser podczas konferencji z 2022 roku opowiadałyśmy, a właściwie przytaczałyśmy opowieści uczestniczek Akademii Rękodzielnika, Monika Melkowska, Marta Szaduro, Eliza, Alicja, Ania Mikołajczyk oraz taki zbiorowy panel z absolwentkami Akademii pokazywały, w jaki sposób my tutaj na zapleczu Oplotki pracujemy z Wami, aby stawiać lub rozwijać lub skalować biznesy w oparciu o rękodzieło. I właśnie dziewczyny dzieliły się osobiście swoimi modelami biznesowymi. Bardzo dużo, prawda? Samo odczytanie wszystkich tytułów i wszystkich prelekcji zajęło mi niezłą chwilę. Wyobraź sobie, że Ty możesz mieć dostęp do tych wszystkich, wszystkich nagrań, materiałów, poszerzonych również o linki do artykułów blogowych, odesłania do pogłębienia niektórych treści, aktualnych wpisów czy takich bonusów od prelegentek. To wszystko zostało zebrane w postaci nagrań naszych konferencji z 2022 i 2023 roku. Wszystko funkcjonuje na naszej nowoczesnej platformie kursowej. Do tego wszystkiego otrzymujesz automatyczny dostęp w momencie, kiedy kupujesz dostęp do biletu na tegoroczną konferencję, czyli na wrzesień 2024. Założyłyśmy tutaj w zespole, że jest to fajny prezent do schrupania na wakacyjnym kocyku, w słuchawkach na górskim szlaku albo po prostu leżąc w hamaku i patrząc na wiśnie <laughs> czy czereśnie od dołu drzewa. Zakładamy, że jest to fajne przygotowanie do tegorocznej konferencji. Nie chcę za dużo spoilerować, obiecałam sobie, że się nie wygadam. W tym roku szykujemy zupełnie inną formułę, dlatego chcemy trochę nakarmić naszą publikę tym ogromem treści, które już zgromadziłyśmy, bo we wrześniu czeka Cię prawdziwa transformacja, coś zupełnie nowego, zupełnie innego, zupełnie inny format niż te dwa zeszłoroczne. Także trzecia edycja pierwszej w Polsce konferencji Handmade Business Summit dla branży rękodzieła. Dla wszystkich osób, które traktują rękodzieło jako swoje ukochane hobby, po to, aby zajrzeć za kurtynkę tego, co się dzieje biznesowo w tej branży. Dedykujemy tę konferencję zwłaszcza osobom, które już prowadzą albo chcą prowadzić biznesy w branży handmade. Chcemy pokazać, że warto obalać mit tej branży jako wacikowej. A z trzeciej strony oczywiście zapraszamy wszystkie osoby, które chciałyby z branżą rękodzieła współpracować i już na bieżąco współpracują i chciałyby może nawiązać kolejne kontakty. Oczywiście wysyłam Cię do linka, gdzie możesz kupić swój bilet w super promocyjnej, przedsprzedażowej cenie. Ta cena będzie rosła, więc nie zdziw się, jeżeli słuchasz troszkę później, że będzie wyższa niż te 200 zł, które wspominałam. Natomiast do końca wakacji otrzymujesz bonus o wartości, oh my god, śmiesznej, 900 zł, ponieważ każda z dwóch poprzednich konferencji wyceniona jest na 450 zł. W takich cenach sprzedawałyśmy dostęp. Ty dostajesz dostęp do tych obu konferencji, kupując bilet na wrześniową, nadchodzącą trzecią edycję. Jak widzisz, bardzo zależy nam na tym, aby była to rekordowa edycja, aby uczestników na pokładzie było więcej niż kiedykolwiek i bardzo zależy nam na tym, aby podzielić się tą informacją z Twoimi najbliższymi, z Twoimi znajomymi, aby każdy dowiedział się o tym wydarzeniu. Widzimy się we wrześniu, my uciekamy z wielu platform, zaszywamy się w pieleszach, przy biurkach, może czasem laptopach na działeczkach, w pocie czoła dłubiemy najbliższą konferencję, uciekamy trochę z przestrzeni w sieci, żeby broń Boże nie spoilerować.
Ale chcę Ci powiedzieć, że warto, jeżeli się zastanawiasz, to jest to wydarzenie, na którym chcesz być we wrześniu. Także zarezerwuj czas w kalendarzu między 9 a 13 września 2024. Chwilę po tym, jak wrócimy wszyscy z urlopów, wakacji, puścimy dzieci do szkół na zajęcia pozalekcyjne i trochę ułożymy sobie kalendarz, wskakujemy na konferencję, aby odpalić kolejny, no ostatni już rozdział w 2024 roku i ostatnią prostą do świąt. Widzimy się w online'ach, nie mogę się Ciebie doczekać. Do zobaczenia we wrześniu podczas konferencji. A zanim jeszcze skończę, poczekaj, poczekaj. Ważna informacja. Tradycyjnie jak co roku konferencja rozpocznie rekrutację do naszych flagowych programów Akademii Rękodzielnika oraz biznesowych mastermindów. Czym różnią się te programy? Zapraszam Cię na specjalny live na YouTubie, który znajdziesz w zakładce, specjalnej dedykowanej zakładce. Będzie to taki live, który wyjaśnia różnicę między tymi dwoma programami. Tu chcę zaparkować Ci informację, że zarówno Akademia Rękodzielnika, czyli taki półroczny program mentoringowo-coachingowy, wspierający, grupowy dla przedsiębiorców branży handmade, ruszy zaraz po konferencji, jak i biznesowy mastermind dla osób trochę bardziej zaawansowanych w biznesie rozpoczną się zaraz po konferencji. Natomiast ja już rekrutuję. Kolejne osoby dołączają na pokład, więc jeżeli już od dawna zastanawiasz się nad udziałem, czaisz się, chcesz zadać pytanie, to nie ma co zwlekać. Pierwsze miejsca już się zapełniają, swoje miejsce można już rezerwować na pokładzie, dlatego jeżeli już słuchasz tego podcastu i już wiesz, że chcesz w tym roku pracować przy wsparciu Oplotki, przy wsparciu mentoringowym, biznesowym moim, pisz na agnieszka@oplotki.pl, żeby zaklepać swoje miejsce, spotkać się ze mną, upewnić, czy to jest coś dla Ciebie, ponieważ we wrześniu może być po prostu za ciasno, za późno. Do zobaczenia w online'ach, słyszymy się w kolejnym <laughs> odcinku, prawdopodobnie już wrześniowym, no i oczywiście widzimy się na konferencji. Ja znikam, naładować baterię na wakacjach i szykować te epickie cuda na konferencję. Do zobaczenia.